Cześć wszystkim i każdemu z osobna, z tej strony NostrAdamuss i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Cities Skylines, w którym rozbudowaliśmy nasze lotnisko. Wielkie, przepotężne lotnisko zostało w końcu rozbudowane. No i tak, i co tu mam więcej powiedzieć? Wszystko jest zrobione generalnie, wszystko wygląda fajnie. Zostały tak naprawdę do zrobienia szczególiki, którymi się dzisiaj zajmiemy w sumie. Czy jakieś tam hotele, nie hotele, takie pierdoły ozdoby. No i być może jakimiś jeszcze rzeczami. Tak wydaje mi się, że raczej wszystko jest zrobione tak, <clears throat> tak w miarę. Zaraz, jest. No tak, tutaj jest nie w tą stronę. Ja bym to zrobił w tę stronę. Da się to podmienić? Da się to podmienić. I to bym jednak zmienił w drugim kierunku, żeby szło. I tutaj też tak samo. Dobra, nieważne. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest generalnie taka, że to lotnisko rozbudowujemy już od 3 dni i generalnie obejrzało się około 90 osób, jak dobrze szybko policzyłem, więc jest ok. Bardzo za to serdecznie dziękuję. Co prawda nie pojawiły się komentarze, nic takiego, ale generalnie wyszło całkiem spoko. Co to jest w ogóle? Zaraz, czekaj, czy to się mnie łączy w hali? Aha, no dobra, nieważne. Także wracając, obejrzało całkiem sporo ludzi, więc jestem z tego powodu naprawdę zadowolony. Dzięki wielkie. Nie sprawdziłem, co prawda, ile tam było łapek w górę i tak dalej, ale no tak jak mówię, no jest ok, zaraz. Zaraz to musimy puścić tędy, to musimy puścić tędy, tam oni. To część będzie jechała tam.
Dobra, tu mi coś nie pasuje, bo generalnie tamtą stronę rozwiązałem w miarę ok. Mamy dwie drogi jakby równoległe tutaj do startu, że można sobie jechać tędy, aczkolwiek no to bym w sumie cofnął, ale to w zasadzie nie jest nawet wcale potrzebne. Dobra. Wróćmy do tych rzeczy, co nam zostało do zrobienia generalnie. <clears throat> Wieżę kontroli lotów mamy, jedna powinna w zupełności wystarczyć, nie trzeba więcej. Hubu nie będziemy budować, bo nie jest potrzebny. Pasy postojowe mamy. Wydaje mi się, że to by trzeba było przy drodze, tak? Czyli tak o. No można by to było jakoś zrobić ten terminal towarowy, ale już się z tym nie będę bawił. Przynajmniej na razie. Musimy zrobić tak. Hangary zostały nam do zrobienia, które sobie rozmieścimy. Kurde, wiecie co? Cały czas mi korci, żeby tu zrobić powrotną. Przynajmniej ten odcinek, nie? No tam tak zrobiłem i wiecie co, ja tutaj też to zrobię. Wiem, że tak trochę może mało będę gadał, ale tą drogę muszę zrobić jako powrotną, żeby w razie czego jak ktoś się pomyli, chce polecieć i jeszcze raz sobie zajrzeć, nie? I to w ten sposób będzie zrobione zdecydowanie lepiej. No tu już komasacja do tego ruchu. Tu jest zrobione, tu już komasacja jest tej drogi, no nie wiem, kurczę, za bardzo co z nią zrobić. No ale generalnie to bym zrobił sobie coś takiego, nie? I też zrobił ale jako taką. No bo ta część lotniska będzie szła tu. Ta część lotniska będzie startowała tutaj. Dobra, no co prawda ruch będzie szedł tędy, ale dobra. Co następne? Hangary. Hangary to ja już tak postanowiłem, że damy sobie w tym miejscu dwa duże i <clears throat> może nawet trzy duże i kilka ma mniejszych. Raz, nie wiem ile tu damy radę, no to już się nam niestety nie mieści, więc tutaj raczej już sobie odpuścimy. O, tutaj kurde niewiele co brakuje, żeby zmieścić te hangary tutaj, ale dobra. Jeszcze musimy tak. Płyty postojowe dla samolotów ozdobnych to raczej tam nie wiem, czy ja to będę robił.
Ale towarowy, zaraz o to możemy dać. Dawaj tak, a tutaj tak samo, nie? Czy coś mniejszego jesteśmy w stanie tu zmieścić jeszcze? Jakiś mały samolocik na przykład. Nie bardzo tutaj, a tu. O, a tutaj jesteśmy, dobra. Coś takiego by było. One są tu, stoją zaparkowane, więc jest ok. Co tu jeszcze możemy dać, żeby zwiększyć tą atrakcyjność? Lotnicza baza paliwowa. No to koniecznie musimy gdzieś dać. Tylko tak. No nie chciałbym tego dawać przy pasie startowym, niestety. Tutaj co prawda... Może spróbujemy, najwyżej nam się wypłaszczy trochę. Dawaj, jak to wygląda. No jest ok, powiedzmy. Trochę co prawda bym tutaj teren, powiedzmy, względnie wypłaszczył. Damy radę to zrobić? No coś tam powiedzmy, że damy radę. Tutaj wyrównaj, wyrównaj, wyrównaj. Dobra jest, mamy to. Okej. To wygląda? To wygląda jak półdupek za krzaka, a jest oczywiście ciemno, więc gówno widać. Więc ja to sobie jeszcze troszkę tam wyrównam. Powiedzmy, że gdzieś dotąd. A, jeszcze pamiętacie, mamy problem z jedną rzeczą tutaj do rozwiązania. Mianowicie nie mamy prądu na lotnisku. I nie mam za bardzo pomysłu, jak to zrobić. Czekaj, foyer linii lotniczej. Co to jest w ogóle i gdzie to można dać? To się dostawia gdzieś tutaj, o tak. Co, transport publiczny, no to zdecydowanie bym... Co to on daje? A, bo to foyer jeszcze cały czas. Transport to nie. To jest towarowy terminal lotniska. Aha, czyli to muszę dać gdzieś tutaj. Nie, to sobie olewam. Ogrodzenie. Ogrodzenie sobie damy. Muzeum Awiacji. Kurde. Serio? Brakuje tylko tyle? Żeby to... O, czekaj, czekaj, czekaj. Ty, no prawie to weszło. Czemu nie chce to wejść? Co tako? O! Patrzcie, no. I to weszło nawet. Ja to sobie te wszystkie awiacje, te muzea pokasowałem, co prawda. Ale patrzcie, to kurde się zmieściło. Zajebiście. Ty, no to dawaj tak. Co mamy z drzewkami jeszcze? Nie jednokierunkowe, gdzieś jednokierunkowe. Weź mi pozastępuj o te... Czekaj, czekaj. Czymś takim.
Czy czymś takim. Bo to w środku bo generalnie będę chciał trochę drzewek mieć, czy coś takiego. No chodnik mamy. No ścieżki rowerowej to i tak tu nie mamy, więc to sobie chyba oleję, tak? Czy co? Czy tu jest ścieżka? Nie, nie ma. Ej, no wiecie co, zrobię sobie coś takiego. Bez ścieżki rowerowej, ale takie zwykłe drogi jak najbardziej. Zobaczymy, na ile mi to będzie tu potrzebne. Tylko wiecie co, to sobie skasuję. Wróć, która to była ta. Dotąd i dotąd. Zobaczymy, ile jesteśmy tu w stanie sobie zmieścić teraz. Mamy tak, to co to jest? Budynek siedziby linii. O Jezu, kolejny wielki kloc. No ale dobra, dawaj. Niech se coś takiego tu będzie. Tu mamy parking wielopoziomowy. Nie, co to jest za gówno? Nie wiem, co to za gówno. Uznajmy, że parking będzie podziemny. I teraz tak, co jeszcze tu możemy dać? To nie, to nie, ozdobne, hotel. Tani hotel na lotnisku. Luksusowy bym chciał jakiś dać. A luksusowego niestety brakuje kuźwa jednej kratki, żeby to zmieścić. Widzicie? Chociaż czekajcie, no tu bym to zmieścił, nie? Patrzcie, ale tutaj brakuje ten. Tino. No dobra, spróbujmy jeszcze raz. No tu by to weszło. Kurde, no co ja narobiłem? Dawaj najmniej najlepszego. Ale to czekaj, ja nie mam budynku linii lotniczej już? Przypadkiem gdzieś? Że tu coś mamy. Mi się wydaje, że ja ten budynek gdzieś już dawałem. Siedzibę linii lotniczej. Nie wiem, albo ja jestem jakiś, nie wiem, albo wydaje mi się, że ja żech to gdzieś widział, nie? Dobra, dawaj tak. No bo tak, tu nie wejdzie, wejdzie, dobra. Ale ja bym zrobił jednak coś takiego, nie? Tu niech sobie będzie taki luksusowy, luxury hotel. A takich mniejszych to postawimy sobie kilka, o ile one nam tu wejdą. Bo wiecie co, mógłbym sobie dać drogę w sumie tędy jakoś. Nawet wiecie co, bez przyciągania, żeby pomieścić to jak najbliżej tutaj. I tu już bym był się w stanie pobawić. Zobaczymy zaraz, zobaczymy co tam mamy.
O, właśnie. Pyk, pyk i pyk. No zobaczymy teraz ten fojery. Czy jestem w stanie tu fojera zmieścić? No niby. O, patrzcie. Dawaj tak. I dawaj tak. To tutaj niestety chyba takich hotelików, a tu by jeszcze weszły za dwa. Dodajmy sobie i te fojery. Ile jesteśmy w stanie ich dać? Tutaj czekaj, tu jeden. Okej, tam od o, tu jeszcze w sumie byśmy, ale to pytanie, fojer? Nie, ze dwa fojerki jeszcze damy sobie. O, pyk. O, tu nawet jestem w stanie tego więcej zmieścić. Tu atrakcyjność mamy zapewnioną. Tu niestety nic nie jesteśmy w stanie zrobić, ale tutaj jak najbardziej takie dwa możemy zmieścić, bo tu jest dużo miejsca. Tu przy wieży kontroli lotów też, tutaj też. No i generalnie chyba mamy wszystko zrobione. Tak patrzę, wiecie co? Ja takie średnie samoloty to jeszcze bym tu umieścił. O, tu jest taka luka. Niech one se tu stoją. A czy mały jeszcze tam się zmieści, czy nie bardzo? Nie bardzo się mały zmieści, dobra. Tu nie mamy miejsca. Tu, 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 tu. No tutaj to nie. Dobra, jest okej chyba, nie? Czy to jestem w stanie gdzieś przenieść dalej? No jedynie w ten sposób, nie? Że pyk. No i tu może na upartego jakiś mniumniak się zmieści. No i się kurda zmieścił, patrzcie go. Ty, no dobra, no to chyba co? Prąd. Znowu zapomnę. Ale patrzcie, połączyło się tutaj prądem. Patrzcie, że możemy zrobić coś takiego, nie? Że to sobie na razie rozłączymy, ale dzięki tym budynkom tutaj udało się połączyć. Patrzcie, zróbmy nawet, wiecie co, zróbmy nawet podwójny bypass, taki, żeby w razie czego oni mieli coś tutaj. Dobra, prąd mają, woda. Uff, jeszcze to rozbudowuj, kurda, jeszcze tu tyle roboty, to czekaj, to musimy wszystko w zasadzie czepić od nowa, bo tego jest tutaj strasznie, jak widzicie, dużo. A jeszcze mamy te budyneczki takie ten, nie chciałem <laughs> powiedzieć amfiteatr, nie amfiteatr.
awiację. Tą naszą. Dobra, dawaj mi o tędy. No gdzieś dotąd. Gdzieś o dotąd i gdzieś o dotąd. I dobra, i teraz tak. Tu jedno poproszę. Pyk i tu drugie poproszę. O pyk. Czy mamy tu jakieś luki? Kurde, sluka. To jeszcze raz to sobie naprawimy. Jeszcze raz mi to wykasuj. Jeszcze raz mi to wykasuj. Dlatego, że no nie chcę mieć tutaj luk, ale zobaczymy zaraz, czy bez tego się obejdzie. No najbardziej tu. O, idzie, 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 patrzcie go. Dobra, i teraz tak, czy tu będę w stanie to zrobić tak, żeby nie było dziury? No. Dobra jest. Dobrze jest, nie trzeba psuć. Jeszcze zróbmy sobie takie rozgałęzienie tutaj. O. I teraz tak. Skoro już mamy tutaj coś takiego, to... Poczekaj, bo tu jest tunel drogowy, tak? Czekaj, bo tu jest pusta droga. To może zrobić tutaj jakiś ten jakoś, nie? Czy da się to jakoś przesunąć bliżej? Patrzcie. Ej, no to wiecie co zróbmy. To co to jest? Lekki jakiś aeroklub. Ej, wiecie co? Ja to sobie na razie gdzieś przeniosę dalej. Gdzie mam tak dużo miejsca w miarę? Nigdzie nie mam <laughs> dużo miejsca, jak się okazuje. Dobra, daj mi na razie go tutaj. I ten aeroklub sobie tutaj zrobimy jeszcze, wiecie? Co prawda będzie mnie to wymagało trochę jeszcze kształtowania terenu, ale już powiedzmy, że widać tego koniec, nie? Daj mi trochę większe. Zrobimy sobie coś takiego tutaj. Oho, dobra, ale ja chcę kupić to ziemię. Widzicie, to trzeba kupować, kupować, kurde. Koszt kształtowania krajobrazu. No wiem, że jest drogo. Niestety wiem, że jest drogo, ale nic z tym nie poradzę. I tu sobie wyrównamy do tego stanu. Tutaj też. O, pyk, i mamy to. Czy tu coś jest zakłócone? No kurde, szkoda, że cały czas jestem w tej pauzie wieczornej. Ale mam nadzieję, że tu wszystko będzie ok. Dobra, czekaj. I teraz tak troszkę tu sobie wygładzimy, żeby nie było takie aż tak tutaj zrobione. Wygładzimy, żeby ten teren był jak najbardziej łagodny, a tutaj sobie zrobimy po prostu dróżkę w górę. I dawaj tak. Dawaj, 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 dawaj. Ile się da wypłaszczyć, tyle wypłaszczamy. Bo naprawdę ja nie chcę mieć tutaj tak ostrych krawędzi, tylko troszkę tu wygładzone, nie?
Dobra, nad rzeką niestety tak musi zostać. Ok. No, teoretycznie dałem to trochę bardziej płaskie, ale okej. No kurczę, patrzcie, to lotnisko to zajmuje kawał terenu w ogóle. No ale dobra. Teraz tak, potrzebujemy drogi. Potrzebujemy drogi, mili państwo, która się kończy tu. I to jest ta. Nie ta, o ta. I teraz tak, tą drogą musimy iść generalnie w dół. Ile jesteśmy w stanie iść w dół? Jakoś tak. Dobra, proszę mi iść tędy. Gdzieś tutaj. Dobra, i teraz tak. Gdzieś jakoś tak w górę. Dobra. I coś takiego jesteśmy w stanie tu zrobić? Jesteśmy w stanie tu zrobić i ja bym chciał zrobić coś takiego, żeby ta droga to ona szła tak tędy. Żeby to szło raczej prostopadle. Dobra, gdzieś tak o. I teraz tak, ten aeroklub przenosimy z powrotem tutaj, żeby on był sobie o w ten deseń jakoś. Jak to wygląda? No jest ok. A to z kolei zrobimy sobie jeszcze raz tą drogę. No to dobra, dawaj ją. Trochę sobie zrobimy coś takiego. I coś takiego, i coś takiego, dobra. Patrzcie, to w miarę wygląda, powiedzmy. Tu jest w miarę ok. I teraz tak, tu możemy sobie bardziej to wygładzić. Tylko jak widzicie, to wygładzanie teraz to już będzie, kurde, trwało. To czekajcie, to jeszcze sobie od razu skasuję. To tu jest jakiś dojazd chyba, ja skasowałem niechcący, niech on sobie będzie dotąd. No, dotąd powiedzmy, niech ta droga se będzie. Tu jeszcze troszkę pobawimy się tym wygładzaniem. Na ile się to da zrobić. Dobra, bo tu jest dosyć spora ta góra. Wiecie co, ewentualnie zrobimy sobie coś takiego, nie? I jak to będzie wyglądało? Jakbyśmy to teraz sobie wygładzili maksymalnie, to już to będzie jakoś tam lepiej wyglądało. Ale zaraz tam sobie ogarniemy, jak to wygląda. Pokaż mi. Ej, no jest dobrze jest. No dobrze, kurda, czekaj. To w takim razie, wiecie co, ja sobie jeszcze to zapauzuję. Pokasuję sobie te linie energetyczne tutaj, jak one idą. To jeszcze sobie wyburzę. I zrobimy <clears throat> jeszcze coś takiego, że to może już mniejszym narzędziem.
I sobie wygładzimy to tak. Dotąd. No, nawet można było w sumie tym większym zrobić. Pyk, pyk. Tak, tak, tak. O. O, i teraz wygładzić to, wygładzić, wygładzić, dotąd, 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 dotąd. O, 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 o. I patrzmy, jak to wygląda teraz. Ej, no wyszło zarąbiście, no bo tu wszystko jest w niecce, samoloty sobie będą startować w górę, wieżowce nie powinny tu przeszkadzać generalnie. Nawet przy lądowaniu. No tutaj, co prawda, zrobiłbym taki pas niższej tej zabudowy, ale nie będzie to chyba przeszkadzało. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No, tuż przy tej wieży, a tutaj, no tu nic nie przeszkadza generalnie. Dobra, to mamy, to mamy. Tu sobie jeszcze jakiś tam drzewek ponasadzamy. Musimy dokończyć tylko ten prąd, co tu idzie, który idzie tędy. I co dojdzie tu dotąd? Dojdzie dotąd, powiedzmy, tako jakoś. Tak, tu mamy to połączone i tu mamy to połączone w ten sposób. Dobra. Tu sobie się wszystko dojeżdża. Samoloty generalnie włączone, obszar lotniska, liczba pasażerów. No to zaraz moment się to odprawi, tak? Bo atrakcyjność mamy zapewnioną dosyć wysoką. No ale patrzcie, jak te samoloty tu pięknie latają. Kurde, jak to wygląda. I wiecie co, aż muszę miniaturkę pierdyknąć. Przez to, co żeśmy tu zrobili, nie? To wszystko zaczęło ładnie się prezentować. Kurna. Patrzcie, no, aż nie wiem, z której strony to zrobić, nie? Ale no stąd. Kurde, widzicie to? Zarąbiście to wyszło. Dobra, tu sobie samoloty latają. Lotnisko, kurde, same duże. Dobra, ten se odleciał, te se latają. Obszar lotniska mamy na razie dwie gwiazdki, ale to będzie moment do zrobienia. Dochód mamy całkiem spory na razie, wydatki nas nie trzymają. Tutaj oczywiście nie ma prądu. Oczywiście o tym zapomniałem. Więc zrobimy takie połączenie tutaj. I zaraz ten prąd będzie. Zapomniałem też o wodzie oczywiście. Więc zrobimy sobie coś takiego. Będzie wszystko grzane, wszystko będzie tak. Dobra, jest noc generalnie. Odpocznijmy sobie trochę od budowy. Co tu? Czego tu mają? Czego tu nie mają? Za mało surowców. Dobra. Czyli generalnie trzeba rozbudować dzielnice przemysłowe. A generalnie spadek pieniędzy to my mamy dosyć znaczny, jak tak patrzę. Tylko nie wiem. Dobra, wiecie co?
Poczekajmy na dzień w ogóle najpierw. Troszkę w międzyczasie zajmę się inwestycjami, bo może coś się... O dobra, tu od razu mamy na starcie dużo. No kup mi gdzieś tyle, ile zarobię. Ło, straciłem. Niedobrze, to musi poczekać jeszcze jeden dzień, bo zaraz zarobię dużo. No, 30 tysięcy, no to nie było dużo niestety. O, stop, przemysł rolniczy. Pierw wszystko. To się odbije. 111. Jeszcze raz do góry, ryzykujemy. No kurde, to idzie tak w górę, że ja jeszcze przeczekał, kurde. Najwyżej będę żałował. No dobra, ale 187 tysięcy, kurde. Dawaj, na czym jeszcze możemy? To spadnie raczej. Tak, ale teraz możemy pójść. Dawaj. No kup. Uuu, niedobrze, niedobrze. Cały zysk praktycznie. Oj, sprzedaj. Nie ma co, kurde, to co żeśmy zarobili, to już poszło w cholerę. Dobra, bardzo poważnej firmy tu my nie będziemy inwestować. Chcę po prostu przeczekać, wiecie co? Chcę przeczekać noc. Cały czas robimy albo po nocy. Jezu, serio? Jak wszystko spada? Ej, no kurde. Bez jaj. Pół miliona zaraz popłynę. Chociaż na zero, żeby wyszło. No dawaj do góry, do góry, do góry, do góry. I no kurde, ja od bardzo dawna, dobra. Ćwierkolota, wszystko idziemy. No 4000, że zarobię. Dawno, dawno nie było tak, że ja straciłem na giełdzie. Pamiętacie kiedy to jest? Dobra, sprzedaj, bo to dwa zyski pod rząd to jest, kurde, no tak nie ma w co inwestować za bardzo. Dobra, pogrzebie, może na tym się co zarobi, choć na tym zysk będzie raczej mały. No. <clears throat> Zobaczmy to tu. Ty, no kurde, nie ma na czym. Dobra, wiecie co tutaj, co mają? Brak wystarczającej ilości towarów na sprzedaż. Tu zimno jest. A czego wam jest zimno, co? Pauza. Czyżby nie wyrabiała ta ciepłownia? No i tam wiecie co? To by oznaczało, że trzeba dostarczyć geotermę kolejną.
Którą byśmy se dali gdzieś. No tu może. A daj, a co? I podpiąć ją. Gdzie możemy ją podpiąć? Do węzła. Dawaj, a prąd? A prąd nie dochodzi. To mi się nie podobuje. Dawaj, to jeszcze inaczej zrobimy. Zrobimy to w takim razie o tak. O, dobra. Mamy geotermię. I geoterma powinna zapewnić teraz ciepło mimo spadku znacznego temperatury. Dobra, jak mamy terminal lotniska? W ogóle tutaj to mi się wydaje. Transport, transport, nie transport. Potrzebujemy tak. Potrzebujemy zrobić przerwę w odcinku przede wszystkim, bo tu już się powoli nam zaczyna to kończyć, ale stacja przeładunkowa. I wiecie co, zrobię sobie tak. Odbiór odpadów tutaj. I postawimy jeszcze tak, policajów przede wszystkim. Czy ja jestem w stanie to ich tu pomieścić jeszcze, bo tu jest dosyć ciasno i postawimy jeszcze straż pożarną na pewno, jak ją się zmieści. Ja bym chętnie jeszcze tu zmieścił, wiecie co? Tylko tak, fojera będę musiał jednak zburzyć jednego. I przychodnie zdrowia. Tutaj walniemy. Wszystko tu będzie wtedy w jednym miejscu. I problem lotniska będzie rozwiązany. Dobra. W dzisiejszym odcinku to by było chyba na tyle. Dzięki, że ze mną byliście. Zachęcam oczywiście do stawiania łapeczki w górę, komentarza, subika, dzwoneczka i co tam można wszystko kliknąć pod odcinkiem. Tymczasem to tyle z mojej strony. Trzymajcie się i w następnym odcinku, jeśli nie zapomnę, będziemy po prostu rozbudowywać strefę przemysłową, którą już zaczęliśmy zarys robić tutaj. I tutaj będzie po prostu działać dalej, gdzieś mniej więcej do tej granicy. Tyle z mojej strony. Jeszcze raz trzymajcie się, miłego popołudnia wszystkim i do następnego. Bye.